W poprzednim odcinku. Pojedźmy do ciebie. Przysięgam, że to, co robiliśmy dotychczas, jest niczym w porównaniu z tym, co będzie. Peter powiedział, że. że zabije panią i całą rodzinę. Dobrze. Ale innym razem. Dzisiaj to niemożliwe. Błaga molitość. Znam cię od pewnego czasu, ale dopiero teraz zrozumiałem, jaka jesteś wrażliwa. Jesteś piękna, wiesz o tym? Piękna i bardzo inteligentna. Tonija Smith i Roberto Mateos w filmie z serii Cud Miłości. Scenariusz w pozostałych rolach. Seria dokąd chcesz pojechać? Myślę, że do domu. Nie pytam, gdzie musisz, lecz gdzie chcesz pojechać? Nie rozumiem. Nie masz ochotę się gdzieś wybrać? Gdzie? Pozwolisz, że cię zaskoczę? Obiecuję, że nie będziesz żałował. Więc jak? Nie dasz się porwać? Sama nie wiem. Nie masz do mnie zaufania? Nie o to chodzi. Pomyślałem, że zjemy razem obiad w ładnym, eleganckim lokalu. Wyszłam z domu bez pozwolenia. Tym się nie przejmuj. Twoja ciocia ma do mnie pełne zaufanie. Wszystko jej wytłumaczę. No więc, skoro tak, to z przyjemnością. Dokąd się wybierasz? Renzo zaprosił mnie na obiad. Przecież podoba ci się Jose Antonio. Złościsz się, że Milagro z nim wyszła sama? Omawiasz się z Renzo, mimo że nie chcesz go poślubić. Nic już z tego nie rozumiem. Wiem, co robię. Muszę wzbudzić zazdrość Jose Antonio. I grasz z ogniem. Wiem, ale mam sukienkę z azbestową potrzebę. Kto o tym zdecyduje? Lekarz prowadzący. Myślałam, że ty nim jesteś. W takich trudnych przypadkach więzy rodzinne nie są wskazane. Lekarz musi być obiektywny. Słucham nad wszystkim, ale. Dzień dobry. Jakieś postępy w dochodzeniu? Robimy co w naszej mocy. Farfan nie wymknie się z miasta. Jak się czuje Pański ojciec? Bez zmian. Nadal nie odzyskał przytomności. Zaraz przewiozą go do separatki. A tutaj? Jakieś podejrzane wizyty? No, nie. Tylko rodzina i przyjaciele. Czemu pan pyta? Intuicja. Myśli pan, że ten farfan odważyłby się tu przyjść? Żeby dokończyć zjęła? Ja tego nie powiedziałem. Zadałem tylko rutynowe pytanie. Jedyna podejrzana wizyta to przyjście Milagros. Co ty wygadujesz? Milagros należy do rodziny. Milagros Vargas? Jest tutaj? Mnie się wydaje podejrzana. Jak możesz? Zadałem pytanie. Czy Milagros Vargas jest w szpitalu? Była. Wyszła przed chwilą. Nie minął się pan z nią? Nie wiem, nie znam jej. To dobra, urocza dziewczyna. Kiedy pan ją pozna, zrozumie, że ona jest poza wszelkimi podejrzeniami. Pozwoli pan, że sam wyrobię sobie zdanie na jej temat. Zboczenie zawodowe. Poszukam partnera. Zaraz wrócę. Idziesz już? Pożegnam się z Teresą. Dlaczego rzuciłaś to oskarżenie przeciwko Milagros? Ja tylko powiedziałam, że wydaje mi się podejrzana. Od kiedy pojawiła się w naszym domu, spotykają nas same nieszczęścia. Śmierć wujta, twój wujek, umarł zanim zjawiła się Milagros. To prawda, ale i tak jest podejrzana. Uważaj na to, co mówisz. Nie jesteś już dzieckiem. Wreszcie to zauważyłeś. muszę wracać te pacjenty. Skoro tak się martwisz, wróć do szpitala albo odwiozę Cię do domu. Nic mi nie jest. Po prostu żal mi don Gerarda. Kiedy takie niesprawiedliwe rzeczy przydarzają się dobrym ludziom, zawsze się zastanawiam dlaczego i nie znajduję odpowiedzi. Czasami rzeczy dzieją się bez powodu. Po prostu dzieją się. Chciałabym wierzyć, że dobrym ludziom przydarzają się tylko dobre rzeczy, a złym złe. Świat byłby wtedy doskonały, ale niestety tak nie jest. Wiem, ale pomarzyć można. Rzeczywistość i marzenia to dwie bardzo różne rzeczy. Ja też bym chciał, żeby ludzie nie cierpieli, ale to niemożliwe. Dobrze się czujesz? Czy coś się stało? Nie, po prostu zamyśliłem się. Przepraszam Odwieźć cię do domu? Nie Jedźmy do tego lokalu, o którym mówiłeś Nie będziesz żałować Na pewno ci się spodoba Dają tam pyszne jedzenie 743 Mamo, uspokój się. Na pewno odzyska przytomność. Wszystko będzie dobrze. Pani syn ma rację. Don Gerardo jest silnym mężczyzną. Musi pan znaleźć winnych. Robimy wszystko, żeby dotrzeć do osób odpowiedzialnych za napad. Osób? Myślałam, że był tylko jeden napastnik.